Hej, cześć, witajcie, z tej strony Niru, a przed nami Najciemniejszy Loch, czyli gra, która sprawia mi ogromną radość i mam nadzieję, że bawicie się ze mną równie świetnie. Zabieramy się za kolejny, y, kolejne zadanie. W- Przejdźmy może od razu do ekranu wyboru y, kolejnego zadania, kolejnej wyprawy. Odblokowaliśmy sobie Norowisko i odblokowaliśmy sobie Zatokę, to są fajne miejsca. Zatoka jest szczególnie fajnym miejscem, żeby na przykład y, wys- często można tam wysłać fajnie bohaterów i spotkać obiekty, które obniżają stres albo redukują jakieś negatywne y, nawyki, które nasi bohaterowie posiadają, więc y, warto zawsze się tam wybrać. A w Norowisko nie mam z Norowiskiem zbyt y, pozytywnych wspomnień. Norowisko zawsze dla mnie było najcie- najcięższym ym, mm, wyborem, najcięższą lokacją, przez którą przychodzi nam y, przechodzić. Więc też niechętnie się tam wybieram, ale na pewno, na pewno przyjdzie nam prędzej czy później się tam wybierać, czy to w kontekście pokonywania kolejnych bossów, których i tak będziemy musieli zrobić, czy to po prostu będą y, odpowiednio fajne nagrody, które będziemy chcieli skompletować. Zerknijmy, co my tu mamy. Mamy ruiny, y, krótką misję, która polega na zbadaniu dziewięćdziesięciu procent sal, y, proch błyskowy, fajny przedmiot, ale jeden już taki mamy. Nie ma wielkiej tak naprawdę mm, potrzeby, żeby kompletować duplikaty takich błyskotek. Ich tylko i wyłącznie możemy je fajnie mm, potem sprzedać i zdobyć z tego pieniądze, które no, w pewnym momencie mogą stać, stać się dla nas problemem. Pierścień pogromcy bestii. Fajnie, dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń, jeżeli walczymy z bestiami. Niestety minus dwa uniku. Y, Jedno drugie delikatnie rekompensuje. Na pewno fajny przedmiot w początkowych fazach gry. Myślę, że będziemy chcieli go zdobyć. Wytrzymała klamra, y, no nie, nie do końca i ta fiolka wiedźmy też nie jest do końca taka super rewelacyjna, więc najoptymalniejszym y, wyborem zadania będzie Knieja. Zbudujmy zespół, który mógłby się tutaj przydać. Na pewno byśmy chcieli zabrać ze sobą naszego lekarza, ale myślę, że już w jakimś takim troszeczkę lepszym kontekście, yy, dopakujemy jej jakieś zdolności za chwilę. Włóżmy ją na chwilę obecną na ostatnią pozycję. Awanturniczka. Awanturniczka widzę, że też nie ma, e, zestawu takich zdolności, które lubię najbardziej. Będziemy musieli tutaj zerknąć. Kurza ślepota. Jeśli pochodnia jest poniżej dwudziestu sześciu punktów, to, y, mamy ciężej, jeśli chodzi o obrażenia, ale mamy fajną sprawę, ręka losu. Y, jest szansa, że zamieniamy pudło w trafienie. Bardzo fajnie, podoba mi się nasza awanturniczka. Myślę, że, myślę, że ciekawym wyjściem, ciekawym wyjściem byłoby wziąć Dysmasa tutaj, żeby korzystać dalej z jego strzału z bliska, bo on mimo wszystko jest dobrym bohaterem, tylko to leniwe oko nas tutaj troszeczkę boli, troszeczkę nas, yy, nam przeszkadzać będzie, ale to myślę, że nie szkodzi. Zabawa będzie polegać na tym, że używamy, y, cios strzału z bliska, przesuwamy się jedno pole do tyłu, awanturniczka wskakuje na pole do przodu, bo szybkość ma mniejszą od Dysmasa i używa swoich zdolności. Ona jest właściwie tylko mocna na tej pozycji pierwszej, więc ją zabieramy. Ru.
Albo dobrym pomysłem jest zabranie ze sobą Ru. Tylko tyle, że on natarcia może używać tylko z dwóch pierwszych pozycji, nie ma obrońcy. Jeżeli bym chciał zabrać Ru, to musiałbym się liczyć z kolejnymi wydatkami na umiejętności, a już w planach mam wydanie gdzieś koło trzech tysięcy złota. Nie chciałbym tego wydawać więcej, więc raczej dajemy sobie z tym spokój. Nasza kuszniczka ma dosyć wysoki poziom stresu, ale nie będziemy go na razie redukować, bo yy, za każdym razem, kiedy bohaterowie spoczywają w osadzie, kiedy my idziemy na wyprawę, jak wracamy, ten poziom stresu troszeczkę delikatnie też maleje, więc myślę, że samoistnie ona dojdzie tam jakoś do siebie. Kosin. Kosin jest dobrym wyjściem, oferuje on dodatkowe leczenie, słaby wyrzut. Nie ma, nie, nie, nie jest tak źle, ma, jest mniej obrażeń, mniej obrażeń od stresu w norowisku, no to nam się teraz nie przyda, ale nie jest tak naprawdę źle, on może, on może, stos-, może nawet być dla nas dobrą perspektywą, ma dosyć dużą szybkość, więc istnieje szansa, że uda nam się przyciągnąć cel do przodu, na przykład wszelkiego rodzaju stresujące postacie albo tam artylerię, a wtedy Dysmas dopiero, bo ma siedem szybkości, użyje strzału z bliska i zdejmie już takiego kluczowo irytującego przeciwnika, chyba że to tak, obniża jeden szybkości, ale to dalej zrównaliśmy się z Dysmasem. Na pewno sobie to założymy i tak zrobimy. Zabieramy ze sobą okultystę, tylko ja chyba bym chciał temu okultyście dać jeszcze jedną zdolność. Przyjrzyjmy się temu wszystkiemu jeszcze raz. Nie możemy obniżyć kosztu tego treningu, więc musimy się liczyć z dużymi kosztami. Leczenie drużynowe od jeden do dwa. Tak naprawdę to nie jest za wiele. Nie będziemy... Chciałem to kupić, ale jednak nie będziemy tego robić, bo jeden do dwa to mało. Możemy się wspomagać zawsze okultystą, który ma naprawdę potężne leczenie od zera do dwunastu, ale istnieje szansa, że wywoła krwawienie. Tak czy inaczej to krwawienie nie jest takie bolesne, dopóki się nie skombi z jakimiś innymi tam krwawieniami. Ale co bym chciał jeszcze od naszego okultysty, to bym chciał artylerię otchłani. osiemset sztuk musimy poświęcić na tą artylerię, bo to jest moim zdaniem zdolność bardzo potrzebna w przypadku pójścia do Kniei, w przypadku pójścia do norowiska Zatoki. Są takie miejsca, w których to się naprawdę przyda, bo zadaje plus piętnaście procent obrażeń kontra nadrealnym. Dostajemy, kiedy używamy tej zdolności, czyli jeżeli na przykład używamy zdolności, a artyleria na przykład jest, to są jednostki nadrealne, dostaniemy taki bonus, więc sobie to zabieramy. I jeszcze bym chciał, żeby nasza awanturniczka miała żelazny łabą-, łabądź, łabądź? Łabędź. To jest świetna zdolność i krwawa rozprawa. To są takie zdolności, które no po prostu y, moja awanturniczka musi posiadać, bo są to takie najważniejsze zdolności. Okrzyk jest w porządku, y, jednak zostałbym przy przypływie adrenaliny, jeżeli chodzi o knieje, bo jesteśmy w stanie tym zatamować krwawienie lub uleczyć zarazę. Yy, dodatkowo dostajemy fajnego buffa, a barbarzyński okrzyk ma szansę tam dwie jednostki z brzegu ogłuszyć, ale ta szansa nie jest jakaś wygórowana, więc yy, po prostu tego sobie nie będziemy tutaj zabierać. szesnaście, y, tego, tych naszych tutaj jedzonka. Może nawet, może nawet zostańmy przy dwunastu. Troszeczkę, y, zaoszczędzimy na tym, delikatnie. Pochodni jak najbardziej, myślę, że dwanaście powinno wystarczyć. Jest to krótka wyprawa, mam nadzieję, że wystarczy. Z dwie łopaty, na pewno z dwa razy serum, z dwa razy bandaż, raz lecznicze zioła, jeden kościany klucz i jedną wodę święconą koniecznie ze sobą zabieramy, bo możemy jakiś zły nawyk w ten sposób postarać się zdjąć. E, No dobrze, nasz lekarz znowu będzie mógł tylko i wyłącznie leczyć z tej pozycji, ale mam nadzieję, że reszta ekipy to dosyć taka, e, solidna ekipa i duże obrażenia będziemy tutaj kręcić. Ścieżki pełne są trujących pułapek. Pułapki to jest taki trudny temat, bo one tak naprawdę rzadko kiedy uda nam się je, y, sukcesywnie dostrzec i tam wyłapać i rozbroić.
I knew all these paths once. Now they are as twisted as my own ambitions.
Hmm. Zbadaj dziewięćdziesiąt procent sal. No już widzę, że tutaj na samym początku mielibyśmy skarb i walkę, ale po drodze jest jeszcze jedna bitwa. W ten sposób moglibyśmy się, kurczę, też dosyć mocno też osłabić na przyszłość. Dajmy sobie spokój. To będzie ten jeden, to, je, to będzie to jedno pomieszczenie, które odpuścimy. Bo jedno pomieszczenie możemy odpuścić. Jest i bitwa, jedna, e, artyleria, dwóch drapaczy. Dobra, strzał z bliska. Miałem nadzieję, że, y, nasz tutaj kolega Kosin będzie, y, pierwszy i przeciągnie artylerię, ale tak nie jest. Korzystając z naszej krwawej rozprawy, oczywiście napastujemy tą, y, artylerię, wywołujemy krwawienie. Dwa punkty to zawsze fajna rzecz. Musimy się leczyć, nie mamy za bardzo kogo, no ale musimy jakiś ruch, y, wykonać. I teraz tak, moglibyśmy przyciągnąć artylerię, ale ona wtedy, mm, zatruje nam tutaj naszych dwóch towarzyszy z przodu. Z kolei, jeśli zostawimy artylerię z tyłu, może ona wykonać ruch zatrucia dwóch towarzyszy z tyłu. Ale z tyłu jak jest, też próbuje naznaczać, e, wrogów dla tych drapaczy, więc nie będziemy jej przyciągać. Zdecydujemy się na zadawanie obrażeń, może, może właśnie w artylerię. A, unik! Kurczę, kurczę. I jest tak jak mówiłem, naznaczenie. Jest dosyć chyba duża szansa na to, że ona kogoś naznaczy, żeby po prostu oni mogli większe obrażenia tutaj, e, zadawać. Rzecz jasna będzie nas to bolało, ale mamy tak naprawdę dwóch dobrych lekarzy, więc... Y, o, to jest bolesna sprawa.
Ears, third vision.
Mm.
The end approaches.
Strzelamy w artylerię, musimy się tego, y, dziadostwa pozbyć. Czy ja chcę już kombinować z leczeniem, czy powinienem, wiecie co, jeszcze raz spróbuję tutaj zadać obrażenia, żeby na pewno się pozbyć tej artylerii. Mm, no i łomocimy tutaj, zadajemy obrażenia, ba-, jak to się ładnie nazywa, nie jest to barbarzynka, tylko awanturniczka.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Awanturniczka naprawdę świetne obrażenia zadaje, uwielbiam tą postać, jeśli chodzi o zadawanie obrażeń.
No, niestety musimy się liczyć z tym, że oni będą tutaj cały czas ją bardzo, bardzo mocno lać. Już mamy wrota śmierci, ale aj, powinienem wtedy się leczyć.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Mm, śpieszę wam już z wytłumaczeniami.
Press disadvantage.
Jest krytyk, więc obniżymy troszeczkę stres w naszej drużynie.
Give them no quarter.
Leczymy się. A, zero, tylko nie krwawienie, odporność. Lecz się. Y, czym są wrota śmierci? Kiedy zdrowie naszego bohatera spada do zera, on nie umiera automatycznie. Y, wpada on na wrota śmierci.
Grips at the very precipice of oblivion.
Każdy kolejny cios ma szansę po prostu go zabić. Y, wrota śmierci dodatkowo obniżają jeszcze zdolności bojowe naszego bohatera. W tym wypadku obniżają celność, obrażenia, które zadajemy, szybkość i odporność, y, na obrażenia od stresu. Mm, Bardzo niedobra sytuacja. Bardzo niefajnie, że przydarzyło nam się to na samym początku. Jeśli nie, nie będziemy mieli szansy wyleczyć jej przed tym, y, przeciwnikiem, jeden, ale też dużo. I odporność na krwawienie. Y, no, wie, dalej jest wielka szansa, że on po prostu... Jest, jest unik, jest! Bo istnieje bardzo duża szansa, że on by nas po prostu tutaj zabił. Yy, czy ja chcę kombinować z leczeniem, czy ja chcę się go pozbyć zupełnie? Kapłanka by... Spróbujmy zaatakować.
Their formation is broken.
Dobrze, zabijamy go, trudno. Yy, gdybym próbował przedłużenia, mogłoby się to źle skończyć.
Maintain the offensive.
Musimy ją nakarmić dosłownie tym, czym mamy. I musimy się skupić na tym, żeby ona już, yy, nie dostawała takich batów. I przede wszystkim trzeba ją wyleczyć. Będziemy korzystać z tej zdolności, y, naszego okultysty do leczenia. Tak, on leczy od zera do dwunastu. Może się okazać, że wyleczy nic, może się okazać, że wyleczy tak naprawdę prawie nic, ale może się też okazać, że wyleczy dwanaście, a przy krytyku jest w stanie wyleczyć nawet i dwadzieścia punktów zdrowia, więc warto jest tego, y, ba-, warto jest próbować.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Mm. Na pewno nasza medyczka, y, Menex będzie sobie tutaj sukcesywnie leczyć tą naszą awanturniczkę. No i tak, obie te ścieżki musimy prędzej czy później przejść. Wybieram tą drogę, ponieważ są tylko dwa, y, pomieszczenia, dwa korytarze. Y, w związku z czym będziemy mieli mniej do powrotu, bo kiedy wracamy po ścieżkach, które już wcześniej przemierzaliśmy, nasi bohaterowie dostają, y, punkty stresu. Dobrze. dziewięćdziesiąt procent szansy na rozbrojenie, dysmas, pułapka. O tym mówiłem w którymś z wcześniejszych odcinków, że e, istnieje taka szansa, zatamujemy szybko, nie zatamujemy, tylko uleczymy zarazę.
Mechanical hazards possessed by evil intent.
dziewięćdziesiąt procent szansy na powodzenie i oczywiście się nie udaje, ale wszyscy wiemy, jak to jest z losowymi szansami. Przed nami jedna walka i dwa jakieś, e, dwie jakieś szanse na nagrodę. Ektoplazma, okej, zaskoczenie, świetnie, po prostu fenomenalnie. E, dlaczego ektoplazma jest takim nieciekawym przeciwnikiem? Ponieważ, e, one się często duplikują.
Continue the onslaught.
Atak jednej jest w stanie wywołać stworzenie kolejnej i kolejnej i jeszcze jednej i każda z nich może być po prostu, kurczę, coraz silniejsza, coraz większa i w nieskończoność może się to ciągnąć.
Destroy them.
Cały czas tak naprawdę odnosimy straty i nie, nie idziemy do przodu. Więc, y, całe szczęście, że udało się je zaskoczyć, udało się je, y, rozbić, pokonać.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Ja tutaj szybko zamienię nas, y, miejscami. Przesunę te pochodnie, żeby je tutaj połączyć. Mamy dwa bandaże. Jeszcze tak naprawdę źle nie jest z naszymi krwawieniami, więc używamy sobie tego na tym drzewku. Świetnie, rubin, to jest tysiąc sztuk złota dla nas do przodu, a warto nadmienić, że wydaliśmy dużo, dużo złota, szykując się do tej wyprawy.
Więc chcemy jak najwięcej tego złota uzbierać. Już mamy tutaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa tysiące, no dwa i pół tysiąca z pe-, z pewnością mamy ze sobą już zebrane. A jeszcze sama nagroda z zadania to chyba trzy tysiące były w tym wypadku. Więc mniej więcej mam nadzieję, że wrócimy do osady z jakimiś pokaźnymi trzema tysiącami. I że wszyscy wrócą z niej, z tej wyprawy żywi, bo nie chcę tracić tej awanturniczki, ma ona dosyć fajny zestaw. Oj, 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 dobrze, że wyskoczył tutorial, bo bym się w-, normalnie wpakował w tarapaty. Rozbrojenie. Chciałbym, żeby ona pozostała przy życiu tak naprawdę. Dlaczego tak fajne jest rozbrajanie pułapek? Bo jeżeli się powiedzie, a zawsze w-, zazwyczaj wybieramy bohatera, który ma na tego najlepsze predyspozycje, to obniża to też troszeczkę stres, jaki na razie ten bohater zdołał doświadczyć, czy tam osiągnąć. Kolejne dwie ektoplazmy, kolejne zaskoczenie, fantastycznie, więc pozbędziemy się raczej bezproblemowo, leczymy się, jeden, ale ten okultysta no, nie, nie ma się czym pochwalić, yy, normalnie dzisiaj.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Potrzebujemy takiego solidnego dwanaście, potrzebujemy czegoś takiego.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
No ale mm, na razie jakoś nam to idzie. Przeciwnicy trafili nam się trudni tylko i wyłącznie na początku, stanowili jakieś wyzwanie. Wiecie co? Użyjemy tutaj sobie tego serum, żeby dostać skarby, bo ym, chciałbym jak najwięcej wyciągnąć z tej wyprawy. Te herby jak najbardziej nam się przydadzą, potrzebujemy te herby do ulepszania. Tutaj używamy naszej ostatniej łopaty, już więcej mam nadzieję, że tego na drodze naszej nie spotkamy. Głód. Okej, głód, y, mamy czym zaspokoić, nie jest źle, wypalamy jedną pochodnię. Tak naprawdę nie wiemy, co na nas czeka w tym pokoju, więc wchodzimy. I puste pomieszczenie, nie ma zupełnie nic, wracamy do osady, jesteśmy czyści. Yy, to by było na tyle, jeśli chodzi o to zadanie.
Every cleared path and charted route reduces the isolation of our troubled estate.
Zdobyte skarby. No oczywiście zwracamy wszystko, co zabraliśmy, a czego nie wykorzystaliśmy. trzy tysiące się uzbierały, tak jak, y, mówiłem, tak jak miałem takie przewidywania, obliczenia, sześć tysięcy powinniśmy przynieść z powrotem. cztery akty i osiem herbów. Bardzo dobrze, że te herby zdecydowałem się zebrać wtedy, yy, bo będziemy ich teraz używać. Strach przed potworami. Wiecie co, na pewno będziemy chcieli się tego pozbyć, bo to jest bardzo słaba sprawa. Ostatni zryw spoko, dobry refleks, dwa szybkości, zawsze, y, bardzo fajna sprawa i szansa rozpoznania w ruinach, więc będziemy często zwracać na niego uwagę, jeśli będziemy się wybierać do ruin. Wracamy do osady, zerknijmy sobie na to, co możemy teraz, y, co tutaj się teraz podzieje.
We dug for months, years, an eternity, and we were rewarded with madness.
Rosai skutecznie, y, skuteczną kurację przeszedł, więc nie mamy już tej czarnej śmierci, która była masakrą. W lazarecie Reynald pozbył się kleptomanii, bardzo fajnie, ale my tam chyba jeszcze z jakiś zabieg będziemy musieli podjąć. Co my tutaj mamy? Trendowaty, bardzo fajna postać, y, która, mm, kręci bardzo fajne obrażenia.
Podnosimy sobie ilość dostępnych bohaterów tygodniowo. Podniósłbym koszary bohaterów, żeby zabrać ze sobą teraz i trędowatego, i badaczkę zarazy, ale no nie mamy do tego wystarczających środków, więc zabieramy tylko trędowatego.
This man understands that adversity and existence are one and the same.
Trędowaty to jest fajna jednostka, która sprawdza się w pierwszej i drugiej linii. Skłonność do mrocz-, zgłębiania mrocznych arkanów, y, obrażenia od plugawych, no nie jest tak dobrze, ale celność, co w przypadku y, trędowatego jest y, bardzo potrzebna, jest. Co my tutaj możemy jeszcze się pozbyć? Paniczny strach przed y, zamkniętą przestrzenią nie jest źle. Ma kompulsywność. To jest y, bardzo nieprzyjemna sprawa. Kompulsywności będziemy chcieli się pozbyć. Czy my możemy zmniejszyć koszty? Nie możemy. Dobrze. Te tysiąc trzysta pięćdziesiąt musimy poświęcić, żeby tego Reynalda do dobrej kondycji przywracać. Ale warto, bo też tych krzyżowców za bardzo tutaj... A nie, jest jeden krzyżowiec. Faktycznie spokój i... Ale niestety nie ma on zbyt... Nie jest on w żadnym stopniu lepszym wyborem niż Reynald. Powiedzmy, że przyzwyczailiśmy się już do jego towarzystwa i chcemy leczyć go, żeby przywrócić go do najlepszej kondycji. Tymczasem to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Zapraszam do subskrybowania, żebyście nie pominęli żadnego przyszłego odcinka. Niezależnie od tego, czy to będzie Darkest Dungeon, czy nie. I piszcie w komentarzach, jakie macie uwagi, być może jakieś kolejne uwagi, być może macie jakieś inne myśli, którymi byście chcieli się ze mną podzielić. Bardzo chętnie je przeczytam i bardzo chętnie w jakiś sposób je urzeczywistnię, czy Wam na nie odpowiem. Tymczasem to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.